Artur Conan Doyle, Czerwonym szlakiem, powieść znana jest również pod innym tytułem Studium w Szkarłacie, tłumaczenie Bronisława Neufeldówna, czyta Włodzimierz Pławecki. Audiobook został nagrany na podstawie tekstu dostępnego w domenie publicznej. Szczegóły w opisie filmu. Część druga, rozdział trzeci. Prorok u Jana Ferriera Trzy tygodnie minęły od wyjazdu Jeffersona Hoopa i jego towarzyszów w Salt Lake City. Serce Jana Ferriera ściskało się na myśl o powrocie młodzieńca i o bliskiej utracie przybranej córki. Wszelako jej rozpromienione szczęściem oblicze skutecznie niż wszelkie argumenty sprawiało, iż godził się z danym przyrzeczeniem. W głębi duszy poprzysiągł sobie, iż nic nie zdoła zniewolić go do wydania córki za Mormona. Związku takiego nie uważał wcale za małżeństwo, lecz za hańbę i nieszczęście. Jakiekolwiek były jego zapatrywania na zasady mormońskie, na tym jednym punkcie pozostał nieugięty. Wszelako nie mógł odezwać się z tym postanowieniem, gdyż w owych czasach wygłoszenie jakiejkolwiek myśli samodzielnej było rzeczą niebezpieczną w krainie świętych. Tak niebezpieczną i to tak dalece, że najpobożniejsi zaledwie odważyli się szeptem z zapartym oddechem, Wymieniać swoje pojęcia religijne w obawie, by z ust ich nie wyszło coś, co zostałoby źle zrozumiane i ściągnęłoby na nich szybką karę. Ofiary prześladowania stały się teraz z kolei same prześladowcami okrutnymi, nieuboganymi. Ani inkwizycja w Sewilli, ani osławione sądy tajemne, ani tajne stowarzyszenie włoskie nie uruchomiły groźniejszych machinacji nad tę, która rzucała ponury cień na stan jutach. Grozę tej organizacji podwajał fakt, iż była niewidzialna i tajemnicza. Wydawała się wszechwiedzącą i wszechmogącą, a jednakże nikt nigdy nie widział żadnego jej znaku, nie słyszał, by objawiła się czymkolwiek. Człowiek, który usiłował walczyć przeciw Kościołowi, znikał i nikt nie wiedział dokąd się udał, ani co się z nim stało. Żona i dzieci czekały nań w domu, lecz ojciec już nie powracał. Opowiedzieć, co zaszło między nim a jego potajemnymi sędziami. Niebaczne słowo czyn nierozważny wywoływał unicestwienie, a nikt nigdy nie zdołał przeniknąć tajemnicy tej strasznej potęgi, jaka zawisła nad głowami wszystkich. Nic dziwnego zatem, że ci mężczyźni, zdjęci nieustanną trwogą, nie śmieli nawet w głębi pustyni zwierzać się sobie szeptem z wątpliwości, jakie ich pognębiały. Początkowo ta władza straszna i nieuchwytna. Karała tylko opornych, którzy przyjąwszy wiarę mormońską, chcieli ją następnie przekształcać lub porzucić. Niebawem wszakże rozszerzyła swój zakres. Liczba kobiet dorosłych zmniejszała się, a poligamia wobec niewystarczającej ludności niewieściej stawała się czczą doktryną. Wówczas zaczęły obiegać szczególne pogłoski. Mówiono o zamordowanych przychodźcach i zrabowanych obozowiskach w okolicach, gdzie nigdy nie widziano Indian. Świeże kobiety ukazywały się w haremach starszyzny, kobiety tonące we łzach i rozpaczy, z wyrazem nieopisanego wstrętu na wynędzniałych twarzach. Opóźnieni w górach podróżni opowiadali, iż spotykali ludzi uzbrojonych, zamaskowanych, którzy chyłkiem w milczeniu przesuwali się wśród ciemności. Opowieści tej pogłoski przybrały z czasem postać określoną. Powtarzane nieustannie i potwierdzane doprowadziły nareszcie do tego... Że zrozumiano powszechnie istotę rzeczy. Do dnia dzisiejszego w samotnych farmach na Zachodzie nazwa bandy Danitów lub Aniołów Zemsty jest złowróżbną i wywołuje trwogę. Gdy bliższe szczegóły tej organizacji, której działalność była taką straszną, stały się wiadome, trwoga jaką szerzyła, powiększyła się jeszcze. Nikt nie wiedział, kto należy do tego okrutnego stowarzyszenia. Nazwiska uczestników tych krwawych gwałtów popełnianych w imię religii. Otoczone były najgłębszą tajemnicą. Ten sam przyjaciel, któremu zwierzałeś się z wątpliwości swoich co do postępowania proroka i jego posłannictwa, mógł być jednym z tych, co przychodzili nocą domagać się ogniem i mieczem strasznego zadośćuczynienia. Stąd każdy obawiał się sąsiada i nikt nie mówił o rzeczach najbliżej go obchodzących. Pewnego pięknego poranku Jan Ferrier zabierał się do wyjścia w pole, gdy usłyszał zgrzyt klamki ukraty, a spojrzawszy przez okno, zobaczył idącego ścieżką barczystego mężczyznę w średnim wieku o płowych włosach. Serce zakołatało w piersi ferriera. Albowiem poznał w przybyszu wielkiego brigama Yanga we własnej osobie. Pełen niepokoju, gdyż wiedział dobrze, iż taka wizyta nie przynosi nic dobrego, Ferrier podbiegł ku drzwiom, by powitać wodza mormonów. Brigam Yang wszakże przyjął to powitanie ozięble i nie rozjaśniając ponurego oblicza, wszedł za gospodarzem do bawialni. — Bracie Ferie rzekł siadając i patrząc bystro spod płowy grzęs na farmera — prawowierni okazali się, sądzę, dobrymi dla was. — Zabraliśmy was z pustyni przymierającego głodem. Dzieliliśmy z wami pożywienie, doprowadziliśmy was zdrowo i cało do Doliny Wybranej. Daliśmy wam ziemię i pozwolili zbogacić się pod naszą opieką. Czy tak nie jest? — Jest tak — odparł Jan Ferie w zamian za to wszystko domagaliśmy się spełnienia jednego tylko warunku, byście przyjęli prawdziwą wiarę i stosowali się pod każdym względem do jej przepisów. Przyrzekliście warunek ten spełnić, tymczasem, jeśli obiegające wieści głoszą prawdę, nie dotrzymujecie przyrzeczenia. Jak to nie dotrzymuję? Spytał Ferrier, wznosząc ręce ku niebu. Czyż nie daję składki na fundusz wspólny? Czyż nie chodzę gorliwie do świątyni? Czy nie? Gdzież są żony wasze? spytał Yang, rozglądając się dokoła. Wezwijcie je tutaj, bym je mógł powitać. Nie ożeniłem się, to prawda, odparł Ferrier, ale kobiet było wśród nas niewiele, a nie jeden miał do nich większe ode mnie prawa. Nie byłem sam, miałem córkę, która mi dopomagała w pracy. O tej córce właśnie chciałem z wami pomówić, rzekł wódz Mormonów. Wyrosła na istny kwiat jutach i znalazła łaskę w oczach niejednego z najpierwszych w kraju. Jan Feries tłumił głuchy jęk. Obiegają o niej pogłoski, którym nie chciałbym dać wiary. To niechybnie plotki złośliwych języków. Jak brzmi trzynaste przykazanie w kodeksie błogosławionego Józefa Smyfa? Każda dziewica prawowierna winna zostać małżonką jednego z wybranych, albowiem gdyby wybrała poganina, popełniłaby grzech ciężki. Tak chce jedno z naszych przykazań, i niepodobieństwem jest, byście wy, którzy wyznajecie prawdziwą wiarę, pozwolili córce je pogwałcić. Jan ferrier milczał i nerwowym ruchem obracał w rękach szpicrutę: oto zatem nadarzyła się sposobność wystawienia na próbę gorliwości waszej wiary. Tak postanowiła święta rada czterech. Dziewczyna jest młoda i nie chcielibyśmy, aby poślubiła siwowłosego ani też zamierzamy pozbawić jej zupełnie prawa wyboru. My, starszyzna, posiadamy liczne stada jałówek, ale i dzieci nasze muszą być zaopatrzone. Stangerson ma syna, ma syna i drebber, a każdy z nich powitałby chętnie córką waszą w progach swego domu. Niechaj wybierze jednego z nich. Są młodzi, bogaci i prawowierni. I jakąż dacie mi na to odpowiedź? Ferrier milczał jeszcze przez chwilę z chmurą na czole. Musimy mieć czas do namysłu odparł wreszcie. Córka moja jest młoda, zaledwie wyszła z lat dziecinnych. Będzie miała miesiąc czasu do namysłu rzekł Jan, wstając, ale gdy czas ten minie, musi mi dać odpowiedź. We drzwiach zatrzymał się i zwrócił ku ferrierowi twarz zagniewaną i oczy pałające złowrogim blaskiem. Janie Ferrier przemówił piorunującym głosem. Jeżeli zamierzacie, mimo waszej niemocy, stawiać opór rozkazom czterech świętych, lepiej byłoby dla was, gdyby wasz i jej szkielet bielił się teraz na stokach Sierra Blanca. Słowom tym towarzyszył groźny ruch ręki, poczem Brigam Young wyszedł i niebawem rozległ się na ścieżce zgrzyt żwiru pod jego ciężkimi krokami. Jan Ferrier siedział z głową w rękach ukrytą i rozmyślał, w jaki sposób oznajmi tę wieść złowrogą córce. Gdy nagle miękka dłoń spoczęła na jego ramieniu, podniósł głowę i ujrzał przed sobą Lucy, a blada, wylękła jej twarz wykazywała, że słyszała wszystko. Nie podsłuchiwała mu myślnie, rzekła, w odpowiedzi na pytające spojrzenie ojca. Głos jego rozlegał się w całym domu: Och ojcze, ojcze, co my poczniemy? Nie dręcz się odparł, przyciągając ją do siebie i głaszcząc szeroką, szorstką ręką jej jedwabiste włosy damy sobie radę w jakikolwiek sposób. Wszak twoje uczucie dla naszego chłopca nie zmniejsza się co? Łkanie i uściśnięcie jego dłoni były jedyną jej odpowiedzią. Nie wiem o tym. Zresztą nie chciałbym usłyszeć od ciebie, że jest inaczej. Chłopak to dzielny i dobry chrześcijanin, czem nie są bynajmniej ci ludzie tutajsi mimo swych ciągłych modlitw i kazań. Słuchaj, jutro wyrusza kompania do Newady. Postaram się przesłać mu wiadomości o tym, co tu zaszło, a musiałbym się bardzo pomylić w sądzie o nim, jeśli na tę wieść nie powróci do nas z szybkością, która zawstydziłaby iskrę telegraficzną. Lucy uśmiechnęła się przez łzy na te słowa ojca. On nam najlepiej poradzi, jak przyjedzie, ale ja się o ciebie boję, ojcze, kochany. Opowiadają, opowiadają takie straszne historie o tych, którzy stawiają opór prorokowi. Zdarza im się zawsze jakieś okropne nieszczęście. Ale my nie stawialiśmy mu jeszcze oporu, odparł ojciec. Czas będzie zapobiec złemu. Gdy to uczynimy, mamy miesiąc czasu przed sobą, a myślę, że gdy upłynie, najmądrzej zrobimy znikając z jutach. Co? Opuścić jutach? Taki mam zamiar. A farma, postaramy się zebrać jak najwięcej gotówki, a resztę zostawimy. Mówiąc szczerze, Lucy, nie pierwszy to raz myślę o tym. Nie lubię ulegać nikomu, jak oni tu wszyscy ulegają temu sztucznemu prorokowi. Jestem synem wolnej Ameryki. I to wszystko tutaj jest dla mnie nowe. Ja już za stary na naukę. A jeśli on tu jeszcze przyjdzie i będzie mi się wtrącał do moich spraw domowych, może się spotkać z dobrym ładunkiem śrutu na powitanie. Ale oni nie zechcą nas puścić, rzekła młoda dziewczyna. Poczekajmy na Jeffersona, a potem już sobie poradzimy. Tymczasem, zaś nie martw się, nie dręcz, kochanie, i nie płacz, bo ci oczy obrzmieją, a ja będę musiał za to przed nim odpowiadać. Nie ma się czego bać i nie grozi nam żadne niebezpieczeństwo. Jan Ferrier pocieszał ją wprawdzie z wielką pewnością siebie, niemniej jednak Lucy zauważyła, że wieczorem z niezwykłą starannością zamykał drzwi na klucz i oczyściwszy najpierw. Nabił starą strzelbę, która wisiała na ścianie w jego sypialni.